Gramy online. Rozpocznij tryb hordy we współpracy. Ale hordy są przewalone. To mi przypomina coś z Koda, nie? Jak zombie zawsze nawalały falami. Nie? Pawko.
No, dałem dołącz do gry, ale nic się nie dzieje.
Nie, czekaj, czekaj, bo teraz mogę dać dopiero zaproś znajomego. I tu cię mam. Wyspa zombie zagramy sobie na tym. I oczywiście Boberta biorę. Bobert jest najlepszy. Dobra. Nie daję, żeby był ten ogień sojuszniczy, bo będziemy się zaś bić nawzajem.
Będziemy latać po mapie.
No, wbijasz.
No wbijam, wbijam.
<laughs> Bobert. A swojego ulubieńca bierzesz.
<laughs>
<laughs> Dobra, rozpoczynamy. Co jest? Dalej, a dobra. 3, 2, 1. Będziesz murzynem grał.
Busem.
<laughs> Pawko, powiedz, co my trzymamy w rękach.
<laughs>
Bo ja nie wiem, co to jest. Coś różowego. Czy to wąż?
Też nie wiem. Ej, ja padnę.
Co ty gadasz? Bij wszystkich, a nie. Ej, ja też padnę zaraz. Ej, mam resztkę życia.
Je.
Ale dobra, jest 12 ubitych.
Padniesz. Ej, bo oni mają M4, to wiesz co.
14. Nie, dobra, odnawia mi się życie. Jaki wykopał w powietrzu. Patrz, ona w powietrzu leciała.
Widziałem.
Przewalone.
O, mam koronę.
A mam więcej, też mam koronę. Mam więcej zabitych, jestem lepszy. Co my teraz mamy?
Co teraz mamy? Pięści.
Aha, z pięści musimy, dobra. A teraz oni mają dildoki. Ale takie wielkie falusy. O sorry, przywaliłem ci.
Paki Chuck Norris.
Oni tobą grają, to jest najlepsze.
No, o szóstce.
A, miałeś więcej.
Byłem lepszy.
A dupa. <laughs> I te czołgi.
Teraz najlepsze.
Czekaj, co my mamy bić?
Nie mogę jeździć.
A tu są.
Patrz teraz.
Ale ich tam idzie. Przejadę ich, co się będę.
Co ty robisz?
Nie wiem, ja przejeżdżam ich. Gdzie oni są? Na plecach ci gdzieś siedzą.
Tu są, tu.
Gdzie? A tu jest.
Ej, patrz, strzelam i to nie dostaję, nie?
No bij go ostatniego.
Mam więcej.
Na dupa. Patrz! A!
LOL, oszustwo.
Nie, bo się tam wbiłem w tą całą kulę i tam cisnąłem.
Jaką kulę?
Co daje fula?
Aha.
Patrz, czekaj, ozobiaki w nas idą.
O kurde, mamy teraz ten. Piły.
No, teraz już się czuję jak w tym. Jak w kodzie jakimś.
Ja się czuję, jakbym grał w Lollipop Chainsaw.
O fuck, ej, zaraz padnę. W sumie powinniśmy stać koło siebie. A nie, ostatni, dobra.
Ja i co, mam więcej?
Jakbyśmy padli, tylko jak się leczy?
Nie wiem.
Nawet nie wiem, jak się leczy kogoś. Etap czwarty. Ciekawe do... O, bazuki.
Teraz te dwie grube. Dawaj tą jedną grubą.
Ja mi ją zabrał. Czekaj, idzie, idzie. Gdzie ona jest? No zaś mi ją zabrał, jaki gościu.
<laughs> Dwóch mam.
Jaki ham. Wynik 21 300, najwyższy wynik 23 300. Nie wiem od czego, czy to twój, czy jak?
Nie wiem, to chyba jest jakiś ten.
Czekaj, co my to mamy teraz? Ej, my jeszcze tu granaty mamy dodatkowo.
Jakiś globalny czy coś. No, ale czekaj.
Patrz, jaka mała pucha na tym.
Leży.
Taka mała pucha tu biega. Jakieś dzieci ubijamy w ogóle.
No bo to są dzieci. Ta duża.
Tak, żebyś nie padł.
Gdzie ta duża pucha?
Nogi.
O kurde, idzie tam, ona jest tam za rogiem. Ej, padłem, właśnie padłem.
Bijmy na razie. Opadłeś, ale koleś jest. Jak ja mam cię uratować?
No nie wiem, podejdź i E.
Aha.
Też padłeś. Nie.
Ja nie. Opadłem. Ale to szybko, lecz mnie. A, przegraliśmy.
Ja... Jakim cudem?
No bo już w sumie nie wiem nawet czemu. Ale to czaj się gdzieś za jakimiś tymi, za jakimiś osłonami.
Dawaj jeszcze raz. Dobra.
Tak, żeby nie paść.
Od nowa?
Od prawej tego gostka.
A nie, etap ten sam.
Jest tu gdzieś.
Jest.
Nie, nie ma. Dobra, chodźmy tu. Czekaj, bo już dostałem. Ja ich tu biję.
Bo tam są te małe dzieci.
Tu już biję ich.
Tam będzie ta wielka pucha za rogiem.
Aha, a tu jest leczenie, czy co? Tu są bronie jakieś?
Tym są granaty na scrollu, pamiętaj.
Ta? Na środkowym? To tego dużego trzeba ubić.
Ta, na środkowym, na środkowym. Ja już...
Rybnie! Co to było?
Nie wiem, rzuciłem cię granatem chyba.
Czekaj, rzuciłem tam tego wielkiego. Padł!
On padł! Ładnie. Mój.
Czekaj, bo mnie ciśnie! Padnę.
Ej, z tyłu, z tyłu.
Aha, ja jakąś broń zamieniłem.
A fajny tryb, powiem ci.
Dobra, jest. Udało się, ładnie.
Jest, ma więcej.
Hordy są fajne. Chociaż koop też muszę go przejść całe, nie? Wtedy będzie sieka. Co teraz mamy?
Rita.
Twoje gołe pośladki. Zaś pięściami.
Aha, fajnie.
<laughs> Czekaj, kogo bijemy?
Nie wiem.
Czemu oni bronie mają, a my nie? Czemu oni tacy mali są w ogóle?
No właśnie głupie. Bo to są kurduple, karły.
<laughs> Karły biegają.
Hobbity.
Chodźcie, tu gnoje.
Ej, ale my za to jesteśmy duzi jacyś.
No właśnie nie wiem, czy my duzi, czy oni tacy mali.
My jesteśmy duzi, zobacz se.
Fajnie, że one od jednego ciosu padają. Ten gdzieś tam na autostradzie.
Ej, ale tu się nie da robić tego co w singlu, że biegniesz i na przykład rzucasz się chyba na niego. I robisz mu jakiegoś fikołka czy coś.
Nie da się przejść tędy, ale gówno.
A nie da się faktycznie.
Gdzie ten kareł?
Zabij tą.
Kareł.
Tego hobbita. To ma więcej?
<laughs> Zaś masz więcej, ale ham.
Patrz i pobiłem rekord.
Ale jest najwyższy wynik już.
No.
Siódmy. Ciekawe, ile tu jest etapów w ogóle.
O, patrz czym teraz jedziemy.
Są jakieś pancerniki.
Hammerem.
Hemwi.
Patrz teraz, patrz co się tam dzieje.
Rypich tu!
Rypik, dawaj.
No to to jest chyba łatwe do przejścia, nie?
Przejeżdżamy ich. No raczej. Ej, tu hot dogi nawet łażą, widziałeś?
Gdzie?
Hot dogi łaziły.
Ja widzę tylko zielone zające.
Nie, wcześniej był jeden hot dog, przejechałem go. Przegrzała mi się broń.
Aha! A to się przegrzewa, właśnie ja tak czekałem na te.
No. Tam są, patrz jeszcze.
Gdzie on jest? Słyszałeś to?
Ten ostatni... Co?
Jakiś gościu powiedział.
Nie.
Dobra, udało się. Jaki ham.
Znowu najwyższy wynik.
Dobra, jesteśmy.
No.
Teraz znowu czym jesteśmy? Patrz, oni są tacy mali.
A patrz jak to w ogóle łazi.
Zombiaki, karły. One są jeszcze mniejsze niż tamte wcześniejsze.
Lagi mam, bo... Lagi minimalne mam, bo ten... Bo jak strzelam, to mi spóźnia.
Ta?
Ej, ammo nie mam już. No.
Nie, on ci przeładuje. Jakie kareły.
Kareły ja. Padnę.
Ha, padłeś.
Padłem. Zjadły mnie. The Walking Dead normalnie.
Spoko, jeszcze cześć, czekaj, muszę przeładować. Te, bo też padnę.
Rozwal.
Jest.
Ale fart.
Jaki fart. I tak masz więcej zaś. Ale dobra, najwyższy wynik.
Jest tych etapów.
Czemuś ty leżał na ziemi? Ej, patrz, jakie pięchy mamy.
Nie wiem, mam wielką pięść.
Ale zarąbiste.
Widzę.
Chodź tu.
<laughs> Jak w pałę dostał.
To ty gnoju.
Ej, hot dogi biegają.
Jakie wielkie.
Czemu oni mają baseballe na nas?
Ale patrz, one na hita padają.
No ten nie umie paść. Ja pierniczę! <laughs> Patrz, co to jest!
To ten kot. Małpa niebieska.
Patrz to. No nie bij mnie, tylko tego wielkiego. Co on robi?
Ej, zbugował się.
Czemu on tam jest?
Zbugował się.
Czekaj.
O ryb.
Ryb go! Jeszcze mnie poturbował przy okazji. <laughs> Jaki ham. 10, pewnie ich ze 100 jest fal. Nie no, wątpię. Czekaj, znowu jest to!
Wow, no, zaś ten z dildo latają.
Aha, trzymajmy się z daleka. Uważaj! No dobra.
Ile ich jest? Ej, jakaś paruwa mnie z tyłu bije.
Tylko one na hita nie padają.
Pa, jakaś paruwa mnie z tyłu bije.
Wow, wow, nic no. Ruszaj się cały czas, biegaj cały czas, bo ty zaś padniesz.
A co mam?
Ja mi w pałę z dildo przywalił.
Zakładnika.
Aha, mam zwykłą broń teraz jakoś mało, nie wiem czemu, chyba.
Weź se na E zakładnika.
Aha, mogę Aha, rzuciłem nim. <laughs> Za fraki go rzuć na E. Znaczy, no, chyba na E. Patrz, ryb go! Jeszcze ja dostałem.
W ciebie poleciał.
<laughs> Przerąbane. Nie wiem, to jest taka beka w tej grze.
Więcej zabiłeś.
11. Zaś bazuki.
Ale mi butrzy.
O, patrz! Ej, nawaleni jesteśmy na haju.
O ja, no. Leci hot dog.
O, prawa, prawa.
Lep ich. Plecy nam robią. A to gnoje, pa.
Właśnie wiem. Ten spieprzył tam od razu.
Pa, ucieka jeden.
Dostał. Jak na haju biegam zygzakiem. Czuję się jak po wczorajszej imprezie.
Ładnie. Aha.
<laughs>
Szał mordowania.
Co teraz mamy?
Co my teraz mamy? Piły.
Nie, uziki jakieś. Co to?
Aha, machine guny.
Nie, co to jest?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Co to jest?
Granatniki jakieś.
Co to jest?
Albo jakieś... Bazuka na ziemniaki. Nie no, nie wiem.
Kartofle.
Jak to działa? Aha, to czasowo wybucha.
Ej, jak jakiś Green Goblin.
To po paru sekundach leci.
Tryb ich.
Ziemniaki, kartofle.
Goblin.
Jak to wybucha wszystko.
Ej, ona na mnie szarżuje.
Gdzie ona jest? Dobra, ładnie.
To ma więcej? Ty.
Wiesz, później można fajnie zrobić tak, że wiesz... Co są zombiaki, uważaj!
Widzę, gryzą cię.
Gryzą mnie!
Ej, on się pali!
Czekaj, trzeba klikać lewy przycisk myszy.
Ej, wybuchający zombiak, uważaj na te palące się.
Ta?
I to wybuchnie zera. Pa, padłem.
Co ty gadasz?
Padłem. Potrzebne ożywienie.
Czekaj, bo mnie biją.
Podnieś mnie. A!
Jak?
Nie wiem, bierz granaty i rzucaj w nich.
Pocisnę ich sam, co se można nabijać te?
Ej, już 15 sekund masz.
Dobra, koniec.
No fajnie, ja leżałem całą grę, a ty.
<laughs> Nie, bo jakbym cię podniósł, to nie mnie by mogli dobić, nie? I byśmy razem padli.
No, też prawda.
Co teraz?
Ej, co to jest?
Koszmar.
Ta. Ja myślałem, że to jest jakaś wędka.
Co to jest?
Ja myślałem, że to jest wędka.
To jest skalpel, my jesteśmy tacy mali chyba. O, chowaj się, chowaj, bo oni cię pocisną.
Nie, pa, dawaj mi.
Nieśmiertelność.
Nieśmiertelność mam.
A bo tu są itemy do wzięcia na przetrwanie, zarąbiście. Koźmy ich ze skalpela.
Przerąbane, dawaj.
Fajne to, o, ale ich tu jest.
Ja myślałem, że to jest ten, wędka jakaś.
Szybko, szybko. Ale to, wiesz co mi to przypomina? Z Silent Hilla, co był ten taki gościu wielki, on taką kosę nosił.
Nie pamiętam, ale z filmu czy z gry?
Podobne. Z filmu. To łaził ten taki gościu, nie widziałeś?
Nie oglądałem.
On miał taki dupny miecz, taką kosę.
Nie.
Patrz, porówno. Dalej mamy nieśmiertelność z poprzedniego.
Teraz.
Czekaj, coś wielkie na nas idzie, uwaga.
Bez szans.
Co to jest?
O kurde. Jezus, co to jest? Ja! To są te, co palą ogniem tym.
O, fuck. To my mamy tu pograne, trzeba z daleka ich bić.
Ej, bierz te granaty. Te granaty to tam leżą.
A tu trzeba dwóch ich ubić. O właśnie, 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 biorę to. Czekaj, rzucam granatami tu w nich.
Dobra.
Rzucam, rzucam, dostał jeden. Nie mam granatów już. O, pięknie.
Ej, pa jak on poleciał! Widziałeś to?
<laughs> Widziałem.
Jak leciał tak w powietrzu.
Jeszcze się jarałem przez chwilę.
Etap 16 ukończony.
Co teraz?
Co teraz mamy?
Snajperka!
Masz... Co ty gadasz?
Ta, tylko czekaj, z daleka gdzieś trzeba ich bić.
Karły zaś idą. Takie laski.
Bij ze snajpy, bij, bij, bij.
Gołe. What's up? On tak gada. What's up? Ej, o kurde, oni mają te lasery. Dawaj je.
No ubij ostatniego.
W dupę ją chciałem trafić.
Jaki kareł. Dostał. Fajna ta gra, kurczę, podoba mi się.
<laughs> Etap ukończony. Ładnie.
Snajperkę za chwilę dostaniemy, nie wiem, jakąś bombę atomową.
To co to jakiś nowy rodzaj...
Wszystko możliwe.
Co to za zające?
<laughs> Taki Rambo.
Jaka małpa. Co nam to dało? Czemu padłem?
Headshoty.
Aha, nie, to granaty dostajemy, dobra.
Padłeś?
Rzucam w nich. No fajnie to rzuca też.
Po co, jak one na hita padają, jak im heada trafisz, patrz. Dobra, małpy.
Czekaj, jestem... A, chciałem sobie jeszcze wziąć na zapas te granaty.
Jednego ubiłeś.
Co teraz? Znowu ta sama broń.
Uciekający zombie, oni...
40 zabitych! Chodź tu, na auto się da wskoczyć. Chodź.
W DayZ się bawimy, czy co?
Gets the blood pumping to my loins.
Ale one tutaj nie wejdą, pa.
Nie? Ale nie biją cię?
Patrz teraz, pa.
Ryb, co to było? Zabiłeś mnie.
Co to było?
Jaki debil! Po coś ty tego granata w nas rzucił?
LOL, dawaj jeszcze raz.
Jaki idiota! Co to było?
Chciałem to zobaczyć.
Patrz teraz, ryb w powietrze.
Jak to wygląda? W ogóle jaki teleport żeś zrobił.
Na auto! A! Dobra, jestem.
Ale wiesz, bo one wybuchają, patrz, one wybuchają same, nie? I dupa.
O, dupa, dobra, o fuck.
Widzisz? Dlatego uciekaj od nich. Ej, ej, zjadł mnie! Patrz, zjadł mnie. <clears throat> No!
Już padłeś. Teraz wszystkie na mnie, dobra, już mam pograne.
Lecz mnie. Patrz.
Chodź tu za płotek.
Ryb mnie. Ej, ja muszę... Lewy przycisk myszy.
O fuck, tu mnie bije, mnie, bije mnie.
Czekaj, ja ciepnę granata.
Leżę, leżę, jedzą mnie. Nie, dobra, uciekłem. Muszę spieprzać, żeby mi się te życie odnowiło.
Dobra.
Gdzie oni są? Mamy dopiero 14.
Kaj tam, patrz. Granatami je. Ryb.
Dobra, ja mam mało broń do strzelania, to chociaż tyle. Czemu mi się życie nie odnawia?
Oni tam się kampią, patrz, oni się tam kampią. O kurde, podjarają się. Oni kampią tu. Tutaj w tym miejscu.
Śmierdziele głupie, wypad. Lubię zombie, no ale bez przesady.
Rypi. To nie w ogóle zombie nie przypomina.
Zombie powinno powolne być, a nie, że zapieprzać. O, jedzą mnie, jedzą mnie, je mnie, je mnie.
No nie?
Ale dobra, opadłem, fuck.
Wstawaj, miśku Tibersie.
Jestem, czemu wstałem? A uleczyłeś mnie.
Padłem.
Ja też leżę, dupa.
Też padłem.
Nie, czekaj, jeszcze, jeszcze idę, jeszcze idę, jeszcze idę. O, już leżę.
Ja padłem już.
Fuck.
Trudny ten poziom, nie?
No, to będzie ciężkie.
Dawaj, do 3 razy sztuka gramy.
Albo do 10.
<laughs> Od razu do 20.
Zaś te głupie shotguny, ja wolę zwykłe bronie. Gdzie on jest?
Don't fuck with the Saints.
Jakie głosy w ogóle jakieś. To ma być.
Ale dobra, jakoś ich ciśniemy. Uważaj, o dobra, palący się ten. Wybór.
Te palące od razu się. Co to za brama w ogóle?
O, jaram się, od tyłu mnie chyba zaszedł. Albo nie wiem.
Deno, uciekaj.
Czekaj, nie mam jak. Gryzie mnie. Ryb go, czekaj, spadam. Nie, leżę, leżę.
Szybko!
Dobra. O, znowu leżę.
Nie mogę cię podnieść.
O, znowu. O, znowu leżę. O, znowu mnie gryzie. Uciekać. Dobra, spadam, spadam.
Uciekamy, uciekamy.
Tu za płotek.
Chodź na ten most. Może się otworzy. O kurde. O Jezus, nie. Ej, bo one mnie jedzą. Patrz, niedużo zostało, tylko ta garstka.
Aha, trzy jeszcze, dobra, jest.
Jest, udało się.
Pięknie.
Zobaczymy, kto najwięcej.
Wow. A, 22.
Oczywiście ja. Mam koronę.
Ale to było ciężkie, serio.